Hej, z tej strony ja, Marcel, czyli ten youtuber, który komentuje anime. Nie, nie komentuje anime. <clears throat> Dobra, i teraz tak. Mam do was takie pytanie. Czy wam też takiego macie farta? Że kopiecie się na dół, idziecie, kopiecie się i tu nagle jeb diamenty. Ja dostałem zawału i mówię: chłopie, coś ty zrobił. A on mówi: przepraszam. Czyli do diamenta, ogólnie diament mówi przepraszam. No i tak. Ja się wystraszyłem, dostałem zawału, bo pierwszy raz grając w Fortnite'a i Minecrafta równocześnie tym samym czasem, jeżdżąc samochodem na rowerze i robiąc miliardy tego nederytowych tego motyk z bezużytecznym enchantem i nazywając je bułka, to właśnie tak znalazłem diamenty. I dostałem zawału. I musieli mnie reanimować w szpitalu. Wyciągnęli to takie do tego, jak kręcili hot dogi w szopce. I zaczęli mnie tym bić po łbie i się obudziłem. Tak, tak to wyglądało. I tak powstałem ja. A w Minecrafcie powstałem tak. To załóżmy, że to jest nederytowa motyka, bułka i bezużyteczny enchant. Taka motyka, jakieś niepotrzebne surowce. Nie, jeden diamencik, patyczki. To jako drewno, jeden węgiel i taka łopatka do kopania. No i to tyle, z czego ja powstałem. To wszystko, z czego powstałem <clears throat> w Minecraft. Z charakteru jestem miłą osobą. Miłą osobą. Jakbym powstał, to tak. Dodałbym tutaj tak. Serduszko. Flagę Rosji. Tak. Ponieważ jestem hardcorem. Hardcorem. Tak zwanym hardcorem. Który tryharduje w Fortnite. Nie, ja nie gram w Fortnite. Przepraszam. Ja tryharduję w Roblox. No i teraz tak, bo ja mam takie pytanie i chciałbym zgłosić licencję i korepetycję, bo tak, ja stawiając pochodnie i niszcząc bloka w Minecraft 306, to przypadkiem jak kliknę, to niszczę wszystko.
I ja mam taką petycję. Korypetycję. Żeby oni wzięli się za tą swoją dupę i naprawili to. Żeby mi Minecraft nie znikał sprzed oczu, jak nagrywam speedruny. Speedrunów nie nagrywam. To było jakieś, nie wiem, gówno po prostu. Nie wiem w sumie, co to było. Tak, to był mój taki <clears throat> głos wewnętrzny. To nie ja. Który mówi, żebyście zostawili łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem, to jedna osoba mniej. No debil głupi. No. <clears throat> Więc tak. Dobra, pies. Chcesz śniadanie, to masz. Masz to żreć i masz to żreć. A jak nie chcesz, to żryj to i to i to. I będziesz przepalał? Nie będziesz przepalał. No to zabieram to. Będę cię tym karmić. Tym gównem. A teraz nie mam żelaza. Znaczy mam żelazo. Żelazo mam w tajnym sejfie, którego jeszcze nie mam. To jest debilna akcja teraz. Dobra, nieważne, zakończymy temat. <clears throat> Idę w podziemia szukać świni latającej. Gdyby świnie latały, to byłbym uszczęśliwiony. <clears throat> Dobra. A teraz, panie i panowie, kopiemy się po ciemku, licząc na diaksy. Ja nic nie widzę, dlatego odpalam ustawienia graficzne. Jezu, to jest ciemno jak w czarnej dupie murzyna. Gdzie ja jestem? Co to jest za tunel? Co to jest? Nie, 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 ja szybko na jaskrawą idę, bo ja chyba zaraz zginę. Co to jest? Ja mam ciary, no, ja mam ciary. Nie, bo ja mam te zwidy takie, jak gram w Minecraft, to mam takie zwidy i dostaję zawału. Jezus, mam gęsią skórkę na ryju. Panie, co tu teraz się stanęło, to ja nie wierzę. Ja widziałem SCP-106 w Minecraft, tylko że Ultra HD. Ja dostałem zawału. O Boże.
Mam takie do was pytanie jedno odnośnie waszej krwi. Czy wasza krew, jak macie ją na przykład na jakiejś chusteczce i przybliżycie sobie ją do słońca, do tego, do jasności, to wtedy wam się świeci ta krew? Bo u mnie tak jest. Że jest przyciemniona krew, jak nie ma ten słońca. A teraz to krew się świeci. Ja nie wiem, o co tutaj kaman z moją krwią. A wiecie, jak tego się doświadcza? Bo ja wiem. Za dużo w życiu już przeżyłem. Zapomniałem, że jak nie ma się... Nieważne. Dobrze. Nie, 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 nie. Dobra, wychodzimy po żarcie i tyle. Wychodź po to żarcie! Szybko, zanim creeper tu wybuchnie. Nie! Co się stanęło? Widzieliście, jak szybko Dirta?
Marcel, czy ja widzę iron?
Sorry, tutaj... Tak jak mówiłem... <clears throat> 2 dodać 2 równa się 0. Tak. Wiecie, co jest lepsze? Wiecie, co mam jeszcze w zanadrzu? Dla was to wymyśliłem nawet taką rzecz, że dzisiaj będziemy uczyć się matematyki. Dobrze. 2 dodać 2 równa się 2. A wiecie, skąd to wiem? Bo ja mam o 1 IQ więcej niż Einstein. Czyli 1. O Boże, aż zamilkłem normalnie ze strachu, jak gościu wbił mi z mlekiem na taras do pokoju, jak jechałem samochodem na rowerze. I się tak przestraszyłem. I źle misnąłem, bo misnąłem wtedy blok. <clears throat> I u mnie w domu jest właśnie teraz smażony obiad. Nie schabowy. Co wy myśleliście, że powiem, że schabowy? Nie, ja nie jem schabu. Ja jem omleta. Z sera. A nie jak wy.
Wykopuj ten gravel i oddawaj, Ryszard, ty draniu, oddawaj mi rower. To działa tylko na bagnach z diaksami? Naprawdę? Szkoda, myślałem, że działa też tutaj. Nie no, żartuję, że ten bug z diaksami. On działa nie wszędzie, on działa tylko na bagnach. Ja to wiem, bo oglądam ciekawostki o Minecraft 306 i tak o tym wiem. O nie. Przy tym.